Auto delikatnie lewituje i to powoduje, że masa, która była z tyłu, znajduje się z przodu. Bezpieczniej jest uderzyć przodem. I teraz przechodzimy do konfrontacji obu tych teorii. Cześć, tu Marcin, Wy jesteście na kanale Moto LAB. Dzisiaj, tak jak widzicie, odcinek warsztatowy. Warsztatowy, ponieważ jesteśmy w połowie sezonu zmiany opon. I często jest tak, że nie musimy zmieniać czterech opon, tylko dokupujemy dwie opony. No i się rodzi pytanie, czy te lepsze, które są nowsze, montować na przód, czy montować na tył? Temat jest dosyć złożony i ciężko powiedzieć jednoznacznie, a tym bardziej umotywowało mnie to do nagrania tego odcinka, ponieważ coraz więcej w sieci się o tym mówi, a mam wrażenie, że się mówi dosyć jednostronnie. Więc ten odcinek zdecydowanie będzie o obalaniu mitów. Zacznijmy od tego, że dzisiaj to są dywagacje teoretyczne poparte moim doświadczeniem motorsportowym, ale również poparte moim doświadczeniem jako instruktora doskonalenia techniki jazdy. Będę starał się rozważyć dwie opcje, ale od Was też bardzo dużo zależy, bo to od Was właśnie zależy poprzez komentarze, które możecie wrzucić na dole, czy to, o czym teraz mówimy, mamy sprawdzić również w praktyce, czyli na torze. To zacznijmy może od małego słowniczka, który dzisiaj będzie poruszany, czyli przede wszystkim poślizg. Wiele osób uważa, że poślizg jest wtedy, kiedy tylna część samochodu idzie na zewnętrzną, czyli auto, mówiąc kolokwialnie, próbuje driftować. Pamiętajcie, że to jest tylko jeden rodzaj poślizgu. Jest oczywiście poślizg podsterowny, według mnie dużo trudniejszy do opanowania. Poślizg podsterowny jest wtedy, kiedy przednia oś nie skręca, czyli przodem wyjeżdżamy na zewnętrzną część zakrętu. Mamy oczywiście kwestię trakcji, czyli to, jak samochód rusza, to jak samochód hamuje, czyli trakcja na osi napędzanej. No i jest oczywiście też aquaplaning, czyli zjawisko, kiedy opona nie jest w stanie wybrać tej całej wody, która jest pod bieżnikiem, czyli tworzy się wtedy tak zwana poduszka i tak naprawdę auto delikatnie lewituje nad powierzchnią, nie dotyka do asfaltu. Oczywiście powoduje to różne poślizgi, bo i podsterowny, nadsterowny, w zależności od tego, na której stronie, na której osi takie zjawisko będzie miało miejsce. No to przechodzimy do meritum. Jeżeli byście mnie zapytali jako Marcina Radeckiego, instruktora doskonalenia techniki jazdy, Jakie opony gdzie zamontować, to najprawdopodobniej odpowiedziałbym Wam, że lepsze na tył. Dlaczego? Dlatego, że samochody teraz się projektuje w ten sposób, by wszystkie systemy bezpieczeństwa, czyli poduszki powietrzne, strefy zgniotu, działały tylko i wyłącznie wtedy, kiedy w przeszkodę uderzymy przodem. Więc podsumowując, jeżeli ktoś nigdy nie miał doświadczenia z żadnym poślizgiem jakimkolwiek, bo nigdy nie ślizgał się na śniegu, nigdy nie był niestety na matach poślizgowych, no to łatwiej będzie takiej osobie wyczuć przyczepność, jeżeli stale na przedniej osi będzie ta przyczepność dużo mniejsza niż na tylnej. Natomiast jeżeli zapytalibyście mnie jako Marcina Radeckiego, ale kierowcy rajdowego, to odpowiedziałbym Wam zdecydowanie, że zawsze lepsze opony na przód. Dlaczego? No bo z jednej strony oczywiste jest to, że przód samochodu jest dużo cięższy, w zależności od auta, ale zazwyczaj jest to 65 do 35%, jeżeli mówimy o autach przednionapędowych. Będąc przy autach przednionapędowych, no to oczywiście przednia oś jest tą osią napędzaną, więc ona wymaga zdecydowanie więcej trakcji. No i trzecia rzecz, hamulce, które z przodu w samochodzie są zawsze dużo większe. Hamulce na przedniej osi oczywiście są większe, dlatego że przednia część auta jest po prostu cięższa, ale pamiętajcie, że podczas hamowania zachodzi też zjawisko migracji wagi. Najlepiej to sobie wyobrazić, patrząc na butelkę wody. Jeżeli auto hamuje, no to oczywiście tył auta się podnosi, przód wędruje do dołu. I to powoduje, że masa, która była z tyłu, znajduje się z przodu, więc tylna oś jest odciążona, natomiast przednia dociążona. Więc dlatego w większości autach przednionapędowych tylne hamulce są dużo mniejsze niż przednie. Natomiast w autach czteronapędowych albo autach z napędem na tylne koła różnice w wielkości hamulców już są mniejsze. I teraz przechodzimy do konfrontacji obu tych teorii. Zgadzam się rzeczywiście, że bezpieczniej jest uderzyć przodem. Nie podlega to dyskusji, tylko czasem byłoby dużo bezpieczniej po prostu nie dopuścić do wypadku. I jeżeli mielibyśmy lepsze opony na przedniej osi, no to auto mogłoby dużo wcześniej wyhamować. To mogłoby spowodować, że nic złego by się nie wydarzyło, ale z drugiej strony podczas takiego hamowania, gdzie z przodu mamy dobrą trakcję, natomiast z tyłu gorszą, mogłoby dojść do poślizgu nadsterownego. Auto mogłoby nam się zacząć obracać i mogłoby dojść do takiego momentu, kiedy rzeczywiście Auto postawiłoby na hamowaniu bokiem i niestety przeszkodę uderzylibyśmy bokiem. Kolejna kwestia to jest wspomniany na początku aquaplaning. Pamiętajcie, że zawsze tylne opony jadą w śladzie przednich. Jeżeli przednie opony wybiorą wodę z nawierzchni, no to mówiąc kolokwialnie, tylne opony mają mniej do zrobienia. Dlatego często w rajdach robi się taki setup, że na przedniej osi montuje się deszczówkę, natomiast na tylnej lekko dociętą oponę, ponieważ tylna opona nie musi tak dużo odprowadzać wody, ile odprowadza przednia. No i ostatnia kwestia, poślizg, czyli w środowisku nie tylko istnieje poślizg nadsterowny, ale właśnie również poślizg podsterowny, czyli mając słabe opony z przodu, może być taka sytuacja, że po prostu gdzieś wyjedziemy przodem. Natomiast mając opony lepsze, najprawdopodobniej byśmy skręcili. Oczywiście może to doprowadzić do poślizgu nadsterownego. To się często zdarza, że jeżeli mamy z tyłu słabą przyczepność, no to auto z takiego poślizgu podsterownego poprzez ujęcie gazu właśnie na przykład przychodzi do poślizgu nadsterownego. Więc tak jak widzicie, już podsumowując, sytuacja nie jest oczywista. Ja bardzo liczę na Wasze komentarze, też specjalnie nie chciałem mówić, jak jest lepiej, bo według mnie nie ma prostej odpowiedzi, ale na pewno możemy to sprawdzić na torze. I wtedy wydaje mi się, że każdy z Was, w zależności od tego, jak się czuje za kierownicą, co dla niego jest istotne, dobierze swój własny setup. Więc ja się będę już z Wami żegnał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.